Także chciałem Was powitać serdecznie na mojej pierwszej i prawdopodobnie ostatniej prezentacji. Pewnie zastanawiacie się, skąd ja w ogóle jestem, co ja tu robię. Otóż rok temu wygrałem jakimś cudem konkurs na najlepszy opis poprzedniego. To się nazywało wtedy Blog Conference Poznań. No i tak tu niechcący wylądowałem. Także to jest moja pierwsza prezentacja. Mam nadzieję, że ktoś mnie nauczy robić lepszych. No i tak jak mówiłem, zostałem rok temu wybrany na tego prelegenta. No i skończyło się to tak, że Blog Forum Gdańsk został odwołany w tym roku. No a później wydarzyło się coś takiego. Nie mamy głosu.
Co? I co teraz? Gdzie ja wyjdę do ludzi? Pozostaje mi tylko interaktywne życie?
No i co my teraz robimy, robaczku?
Początek ucięło, ale no w każdym razie Blog Conference Poznań to był ostatni w tamtym roku. Także mam nadzieję, że po dzisiejszym moim wystąpieniu nic się wielkiego już nie wydarzy. Ale na kolegów z branży zawsze też można było liczyć, jak zostałem wybrany. Pojawiły się komentarze. Nie znam człowieka. W przyszłym roku mamy jedną zapowiedź z głowy. Wystarczy, że Marcin wyjdzie na scenę i będzie wystarczająco żenująco. Janina powiedziała, że jest bardzo zaskoczona, że moja prezentacja zaowocowała merytorycznym, jakościowym materiałem. Ania powiedziała, że choćbym miał milczeć przez godzinę, siada w pierwszym rzędzie. Nie ma Ani. Dzięki. Będą na to bilety PKP pewnie. I czytanie ze sceny rozkładu jazdy PKP, także to na pewno będzie ciekawa prezentacja, więc zaczniemy od tego rozkładu PKP. Także mam godzinę, także spokojnie. Cześć Bartek. Dobra, kim ja tak naprawdę jestem? Bloguję od 2006 roku tak naprawdę, zacząłem jeszcze na platformie Onetu. Aktualnie prowadzę blog Maszynista.eu, czyli bloguję o mojej pracy, stąd też moja prezentacja o blogach specjalistycznych. Jestem administratorem na najlepszej grupie dla blogerów, blogerzy brainstormują. Jeżeli kogoś tam jeszcze nie ma, to zapraszam. No i ogólnie w życiu spełniam marzenia zarówno swoje, jak i innych.
No i teraz z tym niszowym blogiem. Co robić, jak żyć, czyli jakie trudności mogą nas napotkać, czego możemy się spodziewać. Każdy z nas chce zaistnieć, no oczywiście najprościej, może nie najprościej, ale blogiem specjalistycznym ciężko się wybić, bo trafiamy do jakiejś małej grupy odbiorców, którzy niekoniecznie wiedzą o naszym istnieniu i niekoniecznie chcą być w ogóle w blogosferze gdzieś. Nie wiedzą, czym są blogi, czym są jakieś YouTube i tak dalej. Dlatego jest dosyć ciężko dotrzeć do nich. Jak ja to rozwiązałem u siebie? Są grupy i fora specjalistyczne. Ja tutaj na jednym z for po prostu dodałem sobie stopkę z adresem mojego bloga. Natomiast no nie wiem, jak w innych branżach moich to było. Starałem się nie udzielać na grupach specjalistycznych na Facebooku, w grupach kolejowych. Zaraz wam pokażę zresztą, dlaczego tego nie robiłem. Inny sposób to jest odpowiedź na często zadawane pytania związane z naszym zawodem. Czyli u mnie pada pytania, przejechałeś już kogoś? To jest niestety dosyć częste pytanie od znajomych. Natomiast inni ludzie szukają u mnie informacji, jak zostać maszynistą. No i oczywiście SEO. SEO jest tutaj dosyć ważnym punktem. Czyli skoro szukają tego, jak zostać maszynistą, trzeba im to podać jakoś na tacy, żeby w pierwszych wynikach Google się pojawić. No i właśnie tutaj napotykamy na te pierwsze trudności, czyli branżowi specjaliści. Czyli na przykład kot z warsztatu, który mówi, żebyśmy tam nic nie udawali, bo przecież koła się kręcą, więc nie trzeba nic robić. A tak naprawdę ktoś kiedyś wrzucił na grupę jakąś branżową jeden z moich postów, no i potem posypały się u mnie na blogu komentarze w tym stylu. Czy widać? Widać. Czyli w skrócie, no niestety, że mój blog z założenia miał być po prostu dla osób, które są totalnie zielone albo chcą się czegoś dowiedzieć od zera. Nie miał być to z założenia żaden blog specjalistyczny dla branży, dla osób z branży. Tylko chciałem, żeby to było dla osób, które chciałyby coś się dowiedzieć o kolei więcej, natomiast nie mają tej wiedzy. No jak tutaj widać, zostałem sprowadzony do parteru. To był przy jednym z moich pierwszych jakichś postów komentarz, że właściwie dzieci mają lepsze kolejowe słownictwo niż ja. No i zjadłem zęby na kolej wirtualnej. No, ja się specjalnie nie przejmuję takimi komentarzami, nie biorę ich do siebie, bo musiałbym się zamknąć jeszcze szybciej niż się otworzyłem. Dlatego nie w tą stronę. Można też zawsze liczyć, później niedawno zmieniałem pracę, mogę liczyć zawsze na kolegów z pracy, którzy mi kibicują. Dowiaduję się, że jestem miernotą, 10 lat będzie mi mało. Kozojebcu z tłustymi włosami. Dzisiaj umyłem włosy, także mam nadzieję, że jest dobrze. Tak, także na takie trudności myślę, że w każdej specjalistycznej branży możemy się natknąć gdzieś. I taka moja rada, nie należy się tym przejmować. Robimy swoje, odcinamy się od tego, co nam gdzieś próbują hejt jakiś wcisnąć.
Spotkamy też na pewno internetowych teoretyków, którzy są mądrzejsi niż wszyscy, którzy pracują gdzieś od lat. Tym sposobem możemy się dowiedzieć, tutaj ktoś skomentował, że jakiś pod zdjęciem pociągu na jakiejś stacji, dowiadujemy się, że to wcale nie jest stacja, tylko przystanek osobowy. Specjalista jakiś, zerknij choćby na profilowe. Koleś miał w zdjęciu jakieś zdjęcie z pociągiem, dlatego uważał się, że może mówić więcej niż osoby, które w tym pracują. I znowu kolejny, Warszawa, Włochy, Pruszków to szlak, a nie odcinek, a to coś tam to nie są przystanki osobowe, a nie stacje. To jest najlepsze według mnie. Ustaliliśmy, który przewodnik jest najlepszy, więc może wypadałoby wprowadzić jakieś restrykcje wobec osób, które dalej z uporem maniaka uważają inaczej. No skoro coś jest na Facebooku ustalone, to rzeczywiście tak powinno zostać i nie ma co dyskutować. Zdjęcie z nastawni. Dyżurny skomentował, że co 5 minut musi odśnieżać zwrotki, czyli w takim naszym żargonie kolejowym właśnie rozjazdy. No ale oczywiście to się nie nazywa zwrotki, a rozjazdy. Także tutaj też mamy kolejnego specjalistę. To już nie specjalista, ale jakiś bardzo zafascynowany koleją miłośnik aż do przesady. No i oczywiście nieśmiertelne. Odlajkowuję, dzięki za dotychczas. Po prostu się, no wzruszyłem się, ale takie życie. A tutaj reklamowałem swojego e-booka o tym, jak zostać maszynistą. No więc kolega jakiś stwierdził, że to przecież nie ma sensu wydawać e-booka i nic coś czytać, wystarczy mieć zdrowe oczy, słuch, ciśnienie, cukier, nie ćpać, no i tyle. Prawda? No, zupełnie proste i ten temat można wyłożyć dosłownie w 5 punktach. Ja napisałem e-booka na nie pamiętam ile stron, ale sporo. Jak na mnie. I teraz wróćmy do tego, jak dotrzeć do tych czytelników. Mówiłem tam o SEO, o pozycjonowaniu i o odpowiadaniu na najczęściej zadawane pytania ludzi, którzy chcieliby się dostać do jakiegoś niszowego tematu, a nie bardzo wiedzą, co z tym wszystkim zrobić. Więc wydaje mi się właśnie, że takie odpowiadanie na pytania, które dosyć często padają z ust osób z zewnątrz, jest dobrym połączeniem właśnie z pozycjonowaniem. No i tutaj właśnie jaka kolej. Czyli no niekoniecznie zawsze będziemy mieć wsparcie kogoś, kto, żeby nas poprowadził na tą kolej, więc ludzie pytają, jak zostać maszynistą. No i gdy wpiszą w Google to pytanie, dostają mój wpis na ten temat, jak zostać maszynistą. Tam jest opisana pokrótce teoria, jak wygląda szkolenie i żeby potem nie byli zdziwieni, że szkolenie wygląda tak.
Pytają nas naprawdę o wszystko. Czyli na przykład ile tam możemy zarobić. No wiadomo, jest to dosyć istotna sprawa, jeżeli chodzi o wybór zawodu, z którym chcemy wiązać jakieś tam kolejne lata. No więc oczywiście mój wpis również gdzieś się tam pojawia na górze wśród pytań, ile zarabia maszynista. Niektórych to być może sprowadza na ziemię, no ale cóż. Mamy też pytania. Tak, to jest tarcza manewrowa, która nas zatrzymuje, że może mamy chwilę postoju, więc jest taka opcja, że można gdzieś skoczyć, skorzystać z swojej potrzeby. Ludzi być może śmieszne, natomiast wiele osób też o to pyta, tak samo gdzie sika pani z kiosku. Także na moim blogu również znajdą odpowiedź na to pytanie, więc myślę, że pod tym względem jest... Kasiu, chcesz coś powiedzieć? Napotykamy również oczywiście nie tylko w specjalistycznych, ale to myślę, że też na pewno często w parentingu się zdarza, jak i na pewno w wielu innych dziedzinach. Wyłudzanie jakichś rzeczy. No i tutaj to są wiadomości niektóre bezpośrednio do mnie, niektóre na grupie, na grupach kolejowych, gdzie tam mamy jakieś swoje pogaduszki kolejowe. Osoby na chore raka mózgu i cukrzycę, takie kombo. To jest ta sama osoba tak naprawdę pisze też dla osoby bardzo chorej jakieś gadżety. Tutaj to sam nie widzę. Też dla brata, który jeździ na wózku. Modele autobusów do sprzedania na innych grupach. Tutaj już inny koleś ma do sprzedania kalendarz. Tutaj, że niby wygrał w konkursie jakiś voucher, gdzie by się miał przejechać. Za chwilę do niego wrócimy. Tutaj też coś dostał. Tutaj już ten voucher, który wygrał, chce sprzedać. To jest ten sam człowiek. No i znowu ten sam człowiek od sprzedaży vouchera twierdzi, że dzisiaj jedzie na pierwszą samodzielną służbę i prosi o pokazanie swoich ulubionych przewoźników i gadżetów, jakie mamy. No tak się składa, że ten koleś jest o tyle go w końcu już przejrzeliśmy, on udaje, że jest maszynistą tylko po to, żeby wyłudzać od nas gadżety jakieś ubrania i później to próbuje sprzedać. Do mnie osobiście pisał, czy ja nie mam jakiejś torby na zbyciu, bo jemu naczelnik go opieprzył za to, że on nie ma swojej i żebym ja mu oddał moją. No mówię, no takie rzeczy to się pobiera z magazynu, prawda? I nikomu nic do tego, jeżeli tego tam nie ma. Drugi kolega, który zbierał tam wcześniej te gadżety dla chorego brata, kolegi czy kogoś tam, jak już nazbierał tych gadżetów, wystawił je na sprzedaż gdzieś na kolejowych grupach.
Także no, radzę, każdy robi jak uważa, natomiast moim zdaniem warto wspierać jakąś jedną organizację, na przykład wybraną, no bo nie unikniemy. Jesteśmy gdzieś tam osobami, do których ludzie piszą o jakieś pomoc, wsparcie i tak dalej, natomiast wydaje mi się, że powinniśmy się ustawić na jakąś konkretną pomoc i wszystkim albo odmawiać, bo tak naprawdę nie wiemy, komu pomagamy, chyba że znamy kogoś, no to jasne. Albo po prostu nie odpisywać. Ja już na takie wiadomości po prostu nie odpisuję, bo nie wiem tak naprawdę, kto do mnie pisze, nie mogę tego w żaden sposób zweryfikować. No i jeżeli mam kogoś wesprzeć, to tak jak mówiłem, jakieś wybrane przeze mnie fundacje. To się tutaj dacie. Jak zarabiać na niszowym blogu? No mamy tutaj dosyć utrudnioną sprawę, no bo jednak najwięcej współprac zbierają osoby, które piszą ogólnie o życiu, o stylu życia, o lifestyle, parentingi i tak dalej. No ja na szczęście nie muszę się przejmować za bardzo tym, żeby na blogu zarabiać. Jakoś tam ciągnę od pierwszego do pierwszego. Ale mamy tak, reklamy AdSense oczywiście możemy dodać. Nie jest to jakieś specjalnie, przynajmniej w moim przypadku nie jest to jakieś mega źródło dochodu. Natomiast raz na pół roku te parę groszy wpadnie i na domenę, na serwer się zwróci. Drugim sposobem są oczywiście wpisy sponsorowane. Natomiast tutaj jest no dosyć, w mojej branży jest naprawdę ciężko o jakieś wpisy sensowne sponsorowane, żeby to miało ręce i nogi. Dlatego tutaj myślę, że w specjalistyce kulinarnej trochę prościej jest, prawda, bo tam jakieś przepisy, nie przepisy, przyprawy. Tak mi się wydaje.
Dobrze myślisz, ci się wydaje.
No więc właśnie. Na pewno macie większe możliwości, o tak. No bo troszkę, a że właśnie sponsorzy do tego podchodzą jak podchodzą, no to tutaj mamy jeszcze jeden sposób, własny produkt, który moim zdaniem jest strzałem w dziesiątkę, czyli ja w tym przypadku wydałem e-booka o tym, na najczęściej zadawane pytanie, czyli jak zostać maszynistą. Jak się do tego e-booka, do tej sprzedaży przygotować? Fajnie jest zebrać jakieś kontakty i tutaj newsletter jest naprawdę naszym przyjacielem. Ja się bardzo długo opierałem, nie chciałem, nie umiałem, po prostu wydawało mi się to zbędnym, natomiast uratowało mi to naprawdę dużo, jak wydałem mojego e-booka. Jak widać, nie mam tutaj jakoś specjalnie wielkiej listy tych kontaktów, to jest 378 osób na tamten czas to było. Wysłałem dwa maile informujące o e-booku. Dotarły tam do 260 osób niecałych.
I tak, pierwszego maila wysłałem, ja zrobiłem takie cegiełki przedsprzedaży, że oprócz tego e-booka ten, co kupił, dostał jakiś kubek, torbę i tak dalej, jakieś dodatkowe gadżety. Tutaj też miałem bardzo duży dylemat, jaką cenę tego wszystkiego ustawić. Wydawało mi się, że każda cena jest za wysoka i ustawiłem taką naprawdę, wydawało mi się oporną cenę, bo to było za pakiet z kubkiem i e-book 69 zł, jeżeli dobrze pamiętam. No i wysłałem tego e-booka o 23 w nocy, 10 stycznia. I od 10 stycznia do 11 stycznia sprzedało się 29 takich pakietów, co wygenerowało 1040 zł sprzedaży brutto. Byłem naprawdę w wielkim szoku, że to wypaliło z taką ceną, że ludzie chcieli to kupić. Później wysłałem za 2 dni kolejnego maila już bez pakietów. Nigdzie się oczywiście na Facebooku jeszcze z tym nie ogłosiłem, że już jest dostępny w sprzedaży. Wysłałem drugiego maila i też w ciągu jednego dnia kolejne 50 egzemplarzy e-booka się sprzedało, co też wygenerowało 1000 zł brutto sprzedaży. I tak naprawdę e-book się zwrócił i ja też coś tam na tym zarobiłem. Do tej pory te pieniądze gdzieś tam wpadają. Oczywiście pieniądze to nie wszystko. Mamy też uśmiech bąbelka. Najważniejsze dla mnie są komentarze od osób, które skorzystały z tej mojej wiedzy. I tutaj właśnie są osoby, które bezpośrednio pisały do mnie, że to za moją zasługą gdzieś tam zmienili coś w swoim życiu, postanowili rzucić jakąś inną pracę, zapisać się na kurs na maszynistę.
Będzie tyle maszynistów, że go w końcu wyleją.
Także to są bardzo miłe rzeczy, dla których to blogowanie według mnie nabiera sensu. Mamy możliwość tutaj wtedy się... Widać, że to, co robimy, ma sens. Tutaj jest mój też taki ulubieniec, koleś. Zawiesił własną działalność, zarejestrował się jako bezrobotny, wtedy jakieś dotacje są na ten kurs i wtedy wykorzystał tą dotację i aplikował na stanowisko maszynisty. Także jest to dla mnie bardzo fajne, fajnie dostawać takie wiadomości. Tutaj również ktoś się podzielił, jakaś pani, że wysłała swojego męża. Też dzięki moim artykułom pchnęła męża w dobrą stronę i od roku dojeżdża z Radomia do Warszawy, szkoli się na maszynistę. Także tutaj znowu podziękowanie, że robię kawał dobrej roboty. No dla mnie to naprawdę dużo, bo tak naprawdę po to założyłem ten blog, żeby pomóc innym osobom, które tak samo jak ja na początku były zagubione, bo informacji na ten temat, jak zostać maszynistą, było bardzo mało i spotykało się tak naprawdę z tym, że właściwie nie mamy szans na to. Natomiast po moich wpisach wiele osób zaczęło Przychodzić, składać aplikację do tego zawodu. No i później fajna sytuacja, bo jadąc na lokomotywę, oni do mnie przychodzili i po prostu szkolili się razem ze mną pod moimi skrzydłami, że tak powiem, więc tutaj też kolejny plus dla mnie, takie fajne, fajne uczucie, że przyszli do mnie na lokomotywie i powiedzieli, że słuchaj, dzięki tobie właśnie tu jestem, dzięki tobie wybrałem ten zawód. To było dla mnie naprawdę bardzo przyjemne i myślę, że to jest poza pieniędzmi drugi bardzo ważny aspekt blogowania. No i mam takie jedno właśnie życzenie, myślę, że wielu z nas je ma. Chciałbym, żeby właśnie te wszystkie agencje reklamowe dojrzały do naszych produktów, że jesteśmy w stanie tak naprawdę zareklamować wiele rzeczy i nie musimy się opierać tutaj na jakichś tylko stricte branżowych rzeczach, bo naprawdę możemy zrobić wiele, tak jak ja robiłem wcześniej tam wpis niby branżowy o przejazdach, o bezpiecznym przejeździe. Natomiast myślę, że bez problemu bylibyśmy w stanie pokazać inne gadżety jakieś, jakoś nawet rzeczy spożywcze czy cokolwiek. Natomiast fajnie wyjrzeć poza tą strefę, myślę, lifestyle'u i skierować się również do innych branż. No i teraz to miejsce na pytania. Czy są jakieś pytania? Słucham, Tomku.
Czy przejechałeś kiedyś kogoś?
Jeszcze nie. Chyba że mówimy o zwierzątkach, to tak.
Ile kotów przejechałeś?
Kotów nie liczyłem, ale dużo.
Czy nie masz, może ktoś pierwszy
Nie, byłaś ty pierwsza.
czy nie masz takiego poczucia, że skończy ci się jakby, skończy ci się tematyka, no bo no jednak jest to bardzo specyficzna, wąska branża.
Widzisz, właśnie zapomniałem tego slajdu dodać. Tak. <laughs> Tak, mam właśnie takie obawy i to się niestety, tak co widać po blogu, coraz częściej sprawdza, że niestety coraz trudniej napisać o czymś nowym po prostu, prawda? No bo jednak jest to, tak jak mówisz, bardzo wąska tematyka. Dlatego no ja tutaj staram się pomału oprócz tego odchodzić troszkę od tego typowo kolejowego, tej tematyki typowo kolejowej, staram się dodawać jakieś z życia, tak? No bo każdy z nas jest po prostu, ma jakieś też jeszcze swoje życie, pasje i tak dalej. Więc myślę, że tutaj, no tak jak też to zrobił Michał Szafrański, też no ileż można pisać o pieniądzach, w końcu zaczął nagrywać podcasty, no, zaczął gości jakichś zapraszać i to gdzieś się cały czas kręci. No i ja też bym chciał w jakąś taką stronę to rozszerzać po prostu tę tematykę.
Słucham.
Czy jest zapotrzebowanie na maszynistów?
Jest ogromne zapotrzebowanie. Bardzo dużo ludzi brakuje. W tej chwili jesteśmy w takim okresie, gdzie większość osób przechodzi na emeryturę.
To czy nie mógłbyś być agencją HR-ową dla tych podmiotów?
Nie miałbym z tego frajdy, z takiej samej jak z jazdy.
Nie, nie, ale z blogowania, czyli że kandydaci do pracy mogliby zostawać jakby za pośrednictwem twoimi pracownikami i wtedy, tak jak agencje HR-owe, miałbyś prowizję od zatrudnionego pracownika.
Jest to dobre rozwiązanie. Po części nie w każdej firmie to da radę zrobić, bo niestety teraz tam kolej mamy, tak, to 100 tysięcy przewoźników. Natomiast takie rzeczy działają w niektórych firmach i firmy po prostu same wychodzą z tego, że płacą za to, że kogoś się przyprowadzi.
Czy kobiety też się interesują tym zawodem, ale nie na zasadzie, że wysyłają męża, ale same chcą jeździć?
Tak. Dostaję też coraz więcej wiadomości od kobiet, które tam też w jakichś podziękowaniach było, że również zdecydowała się pójść w tym kierunku i się szkoli na maszynistkę w tej chwili. Jest ich coraz więcej już w tej chwili. No nie wiem ile, nie mam takich danych, ale coraz więcej kobiet się szkoli. Widać to też po tych, no, po kolejowych grupach chociażby, gdzie tam jestem. I jak najbardziej jest to zawód, który kobiety również chcą wykonywać. Także myślę, że coraz więcej będziemy ich widzieć na pociągach. Jeszcze jakieś pytania?
Ja jeszcze mam jedno.
Nie, no dobrze, dobrze.
Czy to prawda, że ja mam takiego znajomego, który jest miłośnikiem kolei, ale on mi mówił, że są takie miejsca w internecie, grupy na Facebooku, gdzie są miłośnicy kolei, którzy nie chcą, żeby były nowe pociągi, bo lubią jakieś stare. Czy to jest prawda, że są jakieś takie bardzo sekciarskie nastroje w takich grupach?
Tak, to jest typowa grupa kolejowa, to co opisałaś.
Typowa grupa kolejowa.
Czyli po co nam nowe, skoro stare jest fajne, jeździ i tłucze się. Na pewno ma to swój jakiś klimat, taka przejażdżka tym od czasu do czasu, natomiast dla nas maszynistów jest to uciążliwe bardzo. Dla pasażerów myślę w większości też, tak, stare plastikowe siedzenia, gorące w lecie, gorące w zimie. Ale tak, to jest standard na kolejowych grupach. Czy jeszcze jakieś pytania?
Jakie masz statystyki? Ile osób śledzi twojego bloga?
W tej chwili na fanpage'u mam 9000 ponad lubiących fanpage. Jeżeli chodzi o statystyki bloga, to zależy, jak mi się weźmie zapisanie. Jak mam wenę i piszę co chwilę, no to jest tak około 10-11 tysięcy miesięcznie unikalnych. Jeżeli mam taki, bywały takie miesiące, że przez cały miesiąc nic nie napisałem, to było to około 6-7 tysięcy unikalnych odsłon.
A jak wobec tego ze współpracami z firmami? Czy to prawda, że blog specjalistyczny może prosić o wyższe stawki niż lifestyle'owy, powiedzmy, bo konkurencja jest inna?
Na pewno jest taka...
Ale też trudniej jest znaleźć współpracę.
Trudniej jest znaleźć, szczególnie w tej mojej branży bardzo wąskiej. Jest ciężko o współpracę. No ostatnio miałem dwie rozmowy o współpracy i żadna z nich chyba nie wypaliła. Jedna na pewno nie, a druga nie wiem, bo jeszcze się nie odezwali. Natomiast są to takie typowo kolejowe współprace, które do mnie pisały osoby, agencje. No ja się wyceniłem tak, jak się wszędzie wyceniam, taką samą stawkę zawsze daję. Natomiast no, czy jest to inna stawka niż dałby? No, myślę, że blog jakiś tam lifestyle'owy, parentingowy czy każdy inny, no nie byłby w stanie też napisać nic sensownego na temat przebudowy linii kolejowej czy jakiejś obsługi lokomotyw, prawda? Także no tutaj ciężko to stwierdzić. Także na pewno o współpracę jest ciężej, natomiast jeżeli się zdarzają, to myślę, że rzeczywiście możemy wyciągnąć troszkę większe pieniądze niż inny blog z tej branży.
A ilu jest maszynistów w Polsce?
Są te dane dostępne, natomiast w tej chwili nie wiem, ale jest około, tam pamiętam było kiedyś, to jest w kilkudziesięciu tysiącach liczone. Mam jeszcze pół godziny. Dobra, jest pytanie, słucham.
Masz swój newsletter? Jeśli tak, to co wysyła bloger tak specjalistyczny do swoich
Tak, mam newsletter, tak jak mówiłem, tam wysyłałem też o tych moich e-bookach, o moim e-booku informacje wysyłałem. Natomiast raczej czasami wysyłam jakieś ciekawostki dotyczące kolei, natomiast dosyć rzadko to robię. I informacje o nowych wpisach po prostu, także ja tam jakoś nie staram się nie spamować za bardzo tymi informacjami.
Ile osób wyrzuciłeś z grupy obiadowej?
Dużo.
A to tych, co tylko zbierali gadżety, czy trzeba było cię zastanowić?
Nie, ja w kolejowych grupach, jeżeli mówimy o kolejowych grupach, to ja nikogo, bo ja mam tylko tą grupę blogerzy brainstormują i tam swego czasu rzeczywiście czystki zrobiłem, tak. Pamiętamy.
Ci, którzy przeżyli.
Słucham, Konrad.
Czy próbowałeś wyjść ze współpracą z jakimiś markami kompletnie związanymi? Jakieś lifestyle'owe marki, próbowałeś sam napisać jakiegoś tam briefa jakkolwiek i wyjść do nich z współpracą, może zróbmy coś u mnie na blogu, coś innego niż cokolwiek związanego z koleją.
Tak, jakiś czas temu próbowałem napisać, dostałem odpowiedź, że niestety na razie nie są zainteresowani.
A mniej więcej, jeśli mogę spytać, jakie to są, czy to są właśnie jakieś, nie wiem, jedzenie, czy jakieś technologiczne, czy jakieś ciuchy, czy...
Szampony do włosów.
Czy...
Dla maszynistów.
Ja bym ci zapłacił.
Taki szybki sampon.
Ja bym ci zapłacił, ja nie jestem targetem. No.
Wiesz co, tak, próbowałem, odzywałem się do jednej z hurtowni gier planszowych, która później zrobiła współpracę z moim byłym pracodawcą. Więc też w sumie fajnie by było, jakbyśmy to połączyli, ale niestety stwierdzili, że chyba to nie ma sensu. I wysyłałem do jakiejś jeszcze coś z twojej branży z telefonami. Dostałem Samsunga na test.
Cześć, oddać?
Wrzuciłem zdjęcie na Instagram. Dobra, czy jeszcze jakieś pytania, czy szykujemy się do afteru? Dobra, szykujemy się do afteru. W takim razie dziękuję wszystkim za uwagę. Gdybyście mnie szukali, to maszynista. Dziękuję. Mam nadzieję, że nie było tak tragicznie. Nie wszyscy wyszli.